My jesteśmy po wygranej. Tutaj sobie kupię latający dywan i lecę jak najszybciej po schodach. Mam taką szybkość na sto chyba ustawioną. Ała, bez spadochronu. To słabo, pa, jeden speed, pięć speedów, dziesięć speedów, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i ostateczna ilość. Ja muszę mieć takie dziesięć szybkości, dwadzieścia pięć. To jest na skakanie. Tutaj mamy rurkę na bieganie. I tutaj mamy rurkę jeszcze jedną. I tutaj mamy dywan latający. Nie, dwa, serio. To szybkości mamy. No i to ja mogę być szybki i silny. Nie, się, nie szybki. Przecież mam spadochron. Spadochron mnie chroni. Biorę kozacką zbrojkę taką lodową. Biorę ten. Ten biorę. Nie ten. Ten mogę wziąć. Ten wezmę. Nie wiem, co to jest, ale chyba nie chcę tego brać. Mogę być Amongusem. Wszystkim mogę być. Miny nie biorę, bo są słabiackie miny. Co? Czemu mi usunęło wszystko? O nie. To ja jadę. Dobra, jadę już na tą szybkość. Co by brać? Skok, szybkość i cokolwiek. Chyba to są dwa na raz. Dawaj do śmietnika. What? Wszystko mi usunęło, yy, nawet spadochron, tylko nie to. Wow, wywaliłem w powietrze.
Ja bym sobie wziął ten dywan. Spróbujmy jeszcze raz, bo widzicie, co się tutaj dzieje. Czerwony, taki. I to jest wszystko w jednym. Daj mi pięćdziesiąt pięć dych. I skin to będzie kulka. No nie. Kurde. To jest tragiczne. Ciągle umieram, widzowie. To jest jakaś masakra. Nie wiem, czy widzieliście poprzedni odcinek i wziąłem znowu jakąś głupotę. Lecę na sam dół. Bez spadochronu. Jedząc pizzę.